W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku mija dwadzieścia pięć lat, od kiedy zaistniała powiatowa wspólnota samorządowa. Nowa struktura zyskała uprawnienia, ale i obowiązki w ważnych dla społeczności obszarach działania. Oświata, zdrowie publiczne, pomoc społeczna, wieloaspektowo rozumiane bezpieczeństwo, w tym to wynikające ze stanu dróg. Z tym trzeba było się zmierzyć. W czasie trwania wszystkich kadencji Rady Powiatu inwestycje realizowane były w miarę dostępności środków. Jednak dopiero w tej szóstej, trwającej ponad pięć lat kadencji, mieliśmy możliwości i narzędzia, aby zrealizować zamierzenia, które wcześniej wydawały się odległe. Dostępność zewnętrznych środków i dobrze skonstruowane własne budżety sprawiły, że sfinalizowaliśmy wiele inwestycji bardzo istotnych dla rozwoju powiatu i umożliwiających wykorzystanie jego naturalnego potencjału i możliwości. Warto podkreślić, że budżet, którym powiat dysponuje w ostatnim roku obecnej kadencji samorządu, w stosunku do tego z początku tej kadencji uległ podwojeniu. Zapraszam do zapoznania się z najważniejszymi inwestycjami zrealizowanymi w kadencji Rady i Zarządu Powiatu w latach dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wierzę, że wspólnym działaniem poczyniliśmy postęp w spełnieniu wizji powiatu jako miejsca przyjaznego do życia i rozwoju.
W ramach reformy administracyjnej z przełomu wieków od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku został przywrócony jako wspólnota samorządowa Powiat Lęborski. Zasięgiem objął miasta Lębork i Łebę oraz gminy Cewice, Nowa Wieś Lęborska i Wicko. Powiat wszedł w skład województwa pomorskiego. Od momentu utworzenia powiat skupiał się na rozwoju infrastruktury, edukacji, ochrony zdrowia oraz promocji regionu jako atrakcyjnego miejsca do życia i inwestowania. Ustrojowej transformacji towarzyszyła gospodarka, stająca się wyzwaniem i koniecznością dostosowania lokalnej gospodarki do warunków rynkowych. Od momentu powstania powiat zaangażował się w liczne projekty rozwojowe, często z wykorzystaniem środków z Unii Europejskiej, rozwijając sektory najistotniejsze dla lokalnej społeczności i atrakcyjności powiatu dla odwiedzających go gości. Inwestycje w infrastrukturę, modernizacja dróg powiatowych, budowa i remont chodników i ścieżek rowerowych. Łącznie na inwestycje drogowe w latach dwa tysiące dziewiętnastym i dwa tysiące dwudziestym trzecim wykorzystano ponad czterdzieści sześć milionów. Zrealizowano dwadzieścia siedem inwestycji z dofinansowaniem ze środków zewnętrznych. Wśród inwestycji najistotniejszych dla poprawy warunków komunikacyjnych powiatu i bezpieczeństwa użytkowników dróg wymienić należy na pewno przebudowę skrzyżowania w Dziechnie i budowę w tym miejscu ronda w dwa tysiące dziewiętnastym roku. W tym samym roku przebudowę drogi do Janowic. Rok później przebudowano drogę od Redkowic do Janowiczek. Również Dziechlino zyskało nową nawierzchnię drogi łączącej je z Krajową Szóstką. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku podróżni mogli przemieszczać się przebudowaną drogą na trasie Kopaniewo-Łebień. W tym samym roku przebudowana droga połączyła Lębork z rondem w Dziechnie, poprawiając komfort jazdy skrótem z Lęborka do Trójmiasta. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku przebudowano połączenie od Krajowej Szóstki w Pogorzelicach do Unieszyna, zyskując bezpieczny dojazd alternatywny z Lęborka do Cewic. Również w dwa tysiące dwudziestym drugim roku przebudowana została ulica Młynarska w Nowej Wsi Lęborskiej. Rok później nastąpiła oczekiwana przez mieszkańców przebudowa drogi Łebień-Garczegorze. I to, co na pewno poprawiło komfort turystów jadących do Żarnowskiej, przebudowa połączenia tej miejscowości z wojewódzką dwieście czternastką. W obfitujące w drogowe inwestycje w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nastąpiła też przebudowa drogi w Siemirowicach i ważnej dla lokalnego ruchu drogi z Lęborka do Małoszyc. Edukacja, remonty i modernizację placówek oświatowych, zakup nowego sprzętu dla szkół, wprowadzenie nowych programów edukacyjnych. Powiat Lęborski wygrał konkurs M O N na wsparcie budowy wirtualnej strzelnicy przy zespole szkół mechaniczno-informatycznych. Nieco wcześniej na terenach przy P C E powstało nowoczesne boisko z siłownią pod chmurką. W obu powiatowych liceach ogólnokształcących wykonano prace poprawiające warunki termiczne obiektów. Ochrona zdrowia. W trosce o zdrowie mieszkańców trwa przebudowa trzech oddziałów szpitalnych. W ramach remontu zostaną wykonane nowe podziały funkcjonalne wraz z generalnym remontem. W ramach trwającej inwestycji powiększony zostanie zakład opiekuńczo-leczniczy. Ogromnym sukcesem w zakresie opieki zdrowotnej jest uruchomienie w lutym ubiegłego roku Centrum Zdrowia Psychicznego w ramach programu pilotażowego reformy Narodowego Programu Ochrony Zdrowia Psychicznego. To tylko część z działań realizowanych z Samodzielnym Publicznym Specjalistycznym Zakładem Opieki Zdrowotnej przy wsparciu Powiatu Lęborskiego. Bezpieczeństwo, współpraca z policją i Strażą Pożarną, inwestycje w sprzęt ratowniczy i poprawę bezpieczeństwa publicznego poprzez współfinansowanie zakupu ciężkiego wozu bojowego oraz lekkiego samochodu operacyjnego dla Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej. Powiat wsparł również zakup radiowozów dla Komendy Powiatowej Policji. Wsparcie społeczne powiatu to programy pomocowe dla rodzin, seniorów, osób niepełnosprawnych oraz innych grup wymagających wsparcia. Za prawie pół miliona złotych wykonano prace remontowe na całym, liczącym tysiąc sześćset metrów kwadratowych dachu, liczącego sto dziewiętnaście lat budynku Domu Pomocy Społecznej numer jeden. Oddano też do użytku dwa bliźniacze domy dla dzieci. Komfortowo wyposażone budynki zapewniają miejsca dla dwudziestu ośmiu podopiecznych. Nowoczesne Centrum Usług Społecznych w sposób kompleksowy oferuje wsparcie w szerokim spektrum problemów w jednym miejscu. Nowoczesne Centrum Usług Społecznych w sposób kompleksowy oferuje wsparcie w szerokim spektrum problemów w jednym miejscu.
Rozwój gospodarczy, wspieranie lokalnych przedsiębiorców, promocja inwestycji, organizacja targów i wydarzeń biznesowych, kultura i dziedzictwo, organizacja wydarzeń kulturalnych, festiwali, wsparcie dla lokalnych artystów i zespołów ludowych, dbanie o zabytki i miejsca pamięci.